Cześć, z tej strony Lunara, to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj robimy sobie mapę cztery okręgi. I kupiłem sobie nowego bohatera Benjamin. Nie wiem, czy on jest dobry, czy nie, ale go dzisiaj przetestujemy. Tylko na razie postawię coś innego, bo Benjamin tysiąc trzysta kosztuje aż, to dużo. Postawimy sobie gdzieś tutaj bumerangową małpkę na samym początku. Nie wiem, co ten Benjamin robi, wiem tyle, że z- zbiera pieniądze, Blon Trojan jest wysyłany, przychód wzrasta. Że pieniądze po prostu pozwala zbierać więcej. Bank hack, wszystkie banki zarabiają pięć procent więcej, o. A banki to są te bananowe farmy podśrodkowe. To ciekawe, ciekawe. Pierwsze trzeba jakąś obronę zrobić, a później Benjamina. No w sumie Benjamina się chyba opłaca, bo on tam czym większy level, tym więcej pieniędzy zbiera. Generuje sto pięćdziesiąt na rundę zamiast stu. Skimming zarabia za każdego nowe, nowego przywołanego goblona? O, ale co, że przywołanego, że jak wychodzi nowy blon, to on dostaje plus jeden? To, to, to może być O P, nie wiem, postawię go gdzieś w tym miejscu. On chyba nie bije, tylko zbiera. sto zebrał już. Generuje sto pięćdziesiąt na rundę zamiast stu. No okej, mam nadzieję, że będzie dobry. Trzeci poziom, Blonhack. Cztery najbliższe znajdujące się małpki przekuwają dodatkową warstwę na każdy atak przez sześć sekund. O, a działa na to. Tylko później nie strzelają chyba przez chwilę. Skimming zarabia jeden dolar za każdego nowego przywołanego blona. Yy, ale to dopiero trzeba odblokować, to nie. Pierwsze trzeba glewię zrobić tutaj. Maga pod kulę ognia. trzysta dwadzieścia pięć. Kulę ognia. Najbliższe, a nie, to już było. Ściana ognia teraz, za, albo farmę pierwszą, no bo na razie ten Benjamin chyba nie będzie jakoś dużo zbierał. Na czwarty poziom, bank hack. Wszystkie banki zarabiają po pięć procent więcej. Mm, no niby spoko. Już tysiąc dwieście balonów zebrał. Ty, ale nawet szybko generuje. Ty. No, nawet, nawet O P jest.
Szybko kaska leci. Aha, bo za każdego tego balona on... A, to, to O P jest. Myślałem, że będzie trochę gorsze. Jak postawię tu farmę i tu pod bank chyba muszę iść, tak? Tak mi się wydaje. Bo miał tam coś z bankiem. Yy, nie ten, Benjamin. Yy, z kim zara... Bankach, wszystkie banki zarabiają pięć procent więcej. Nie wiem, może to będzie O P, trzeba będzie... Trzeba to sprawdzić. Ale wiem, że trochę kasyno przybywa. Na pewno. Mógłbym to zrobić. No i zbierać teraz na małp, małpi bank. No ale wydaje mi się, że naprawdę szybciej to leci. Dobra, małpi bank, trzeba zbierać, ale... No jest jakaś taka emot... E, ten... Benjamina głowa nad bankiem. Nie wiem, że on więcej ten generuje? dwa tysiące. Nie wiem, czy dwa tysiące aż... Czy aż tyle bank dawał. Bo już zaraz będzie miał, kurczę, trzy tysiące. Nie, no to O P jest. Już mogę nekromantę zrobić. Dobra, co on tam ma? Szósty poziom. Blon Trojan co kilka sekund wysyła wirusa do przypadkowego blona. Obojętny blon nie przywołuje nowych blonów po zniszczeniu i generuje dodatkowe jed-, plus jeden gotówki za każdą warstwę. Mm, no to O P to jest. Ten Benjamin, tak szczerze. Dobra, siódmy poziom. Przychód wzrasta do dwieście pięćdziesiąt na rundę. O, o, to fajne. Nie wiem, tylko z tymi bankami jest takie, no. Oj, coś poleciało od niego. On czymś rzuca jeszcze. I to pieniądze chyba zarabia. Jeszcze ma tą umiejętność, że małpki strzelają szybciej, ale później przez chwilę w ogóle. No, nawet O P to jest. No bank już tysiąc siedemset. Zebrał dwieście kolejne. Klewie W Z, W O Z R mogę zrobić. A nie, ten wykrywa, więc mogę jeszcze im alchemika w sumie dać. Zby-, zebrać kasę z banku mogę. Ja na razie tego nie będę. Albo jedenaście tysięcy, dobra. Bank hack zwiększa do dwunastu procent. Ci co, że więcej... Że, że więcej będzie bank zarabiał? Sześć. Tak, więcej zarabia na rundę.
Aha, jeszcze jak map pęka, to... O kurczę. Dobra, dziewiąty poziom. tysiąc czterysta bank. Wprowadzenie środków obniża poziom nowo przywołanych blonów o jed, jed, przywołanych blonów o jeden. Kwota za przekucie objętych blonów jest podwójna. Trwa przez dziesięć sekund. Nie, no to jest O P przecież. Bank już tysiąc siedemset kolejny. Już mam dwadzieścia pięć tysięcy z jednym, z jedną farmą. Ten Benjamin naprawdę dużo generuje. Dobra, znowu ten haka użyję. Nie, no jest to O P. Jest nawet bardzo O P. Dobra, dziesiąty poziom. O, zmieniła mu się ten wygląd. Jest taki lepszy, fajniej wygląda. Dobra, co to ma? Wprowadzenie środków obniża poziom nowo przywołanych blonów o jeden. Kwota za przekucie objętych blonów jest podwójna. Trwa przez dziesięć sekund. Aha, ta umiejętność nowa jego, tak? No faktycznie hakuje coś tam. Mm, ale ja bym jeszcze tutaj postawił ten kolczastą kulę, bo trzeba pamiętać, że no, to nie jest tylko Benjamin. Dobra, ale kolejny poziom. Przychód wz-, wzrasta do trzystu na rundę. Mm, no, też O P. Nawet O P. Ten, ten troszkę źle wysyła nekromanta te balony. Tu powinien wysyłać y, inżynier. No tam. Oj, dwadzieścia dwa znowu. Za jak moab pęgu. Pękł. Dobra, szesnaście, czternaście tysięcy wydaje. Skimming zwiększa do dwóch za blona. Ten ma dwunasty poziom. Tak. Dwa za blona. No chyba to O P jest nawet. Nie wiem, jedenaście tysięcy wygenerował. Ale bank więcej zbiera na pewno. dwadzieścia jeden za zbitego Moaba. Dobra, trzynasty. Biohack zwiększa bonusowe obrażenia i obejmuje sześć małpek przez, przez osiem sekund. To znaczy ten atak, tak? No jest to O P. Powtórzę się już dwudziesty raz, no ale co? Myślałem, że będzie słabszy. Tak szczerze. No i dwadzieścia jeden. Kolejny dwadzieścia jeden, dziewiętnaście. Tego haka mogę jeszcze użyć. Książę Ciemności.
Dobra, jeszcze ten, że więcej balonów. Większy przychód. I nie to. I kolejny poziom. A, dobra, nie będę kupował jeszcze. Nie no, ale Benjamin jest kurde O P. Tylko trzeba coś jeszcze postawić na balony, bo już powoli problemy. Mhm. No może nawet nie problemy. W sensie myślałem, że większe problemy będą, a jednak nie. Ale muszę zrobić klejącą bombę na pewno. Nie wiem, jakiegoś orła. Jednego, drugiego. Kondor wielki. Połącz osiem tysięcy do kondora, jeszcze mikroraptora mogę zrobić. Połącz. Oj! No przydałby się. Dobra, nie wiem, tego haka użyję. Czternasty poziom. Cyberprzes dodaje dziesięć żyć na rundę i może sumować się do ponad stu żyć startowych. Aha, czyli nie dodaje więcej? No, tego to nie wiem akurat, nie rozumiem. Dobra, użyję tej umiejętności jego. Yy, osiem tysięcy jest. Połącz, żeby było jeszcze bardziej O P. Dobra. Oj, dwadzieścia widziałem, dziesięć znowu. No fajny, fajny Benjamin, fajny. Zaraz chyba go ulepszę sobie jeszcze nawet. W ogóle rundy same już. Nawet nie patrzę, stawiam losową opki i daję sobie jakoś radę. Mm, dobra. Dobra, kolejny. Przychód wzrasta do pięciuset na rundę. Okej. Było trzysta, dwieście, sto i teraz jest pięćset na rundę. Dobra, tą umiejętność trzeba użyć, trzeba pamiętać o niej. Mm, z banku zbiorę. I ulepszę zaraz Benjamina na kolejny. Ale ile on teraz kasy zbiera? To jest dwadzieścia koła będzie miał. No jest nawet O P, no. Dobra, szesnaście. Blond Trojan jest wysyłany częściej i zyskuje więcej gotówki. O, to spoko. Po czterdzieści. Mm, okej.
szesnasty poziom już ma. Trzeba zebrać troszkę z banku i chyba mistrza bomby będę musiał zrobić. Mm. No, zrobię mistrza bomby zaraz. Tylko ten hak Trojan użyję. Żeby było więcej pieniędzy. dwadzieścia dwa tysiące zarobił. No, nawet dobrze. Jaki będzie O P na dwudziestym poziomie? Mam taką nadzieję. Jeszcze tej umiejętności sobie użyję tak, żeby... Nie wiem. Dobra, dwieście trzydzieści. Yy, co ja chciałem zrobić? Chyba nic. Nie, mistrza bomby chciałem. Oj, oj, oj! No jest ten. Mistrz bomby, czterdzieści trzy. Ale zrobię Benjamina. Przychód wzrasta do osiemset na rundę. Dobra, jest dobrze. Nie wiem, ta umiejętność, żeby więcej pieniędzy było. A jeszcze chcę jedną rzecz zobaczyć. Czy ta umiejętność, ta na dziesiątym, wprowadzenie środków obniży poziom nowo przywołanych blonów. Kwota za przekucie objętych blonów jest podwójna. Trwa przez... Aha, czyli opłaca się, jak tych balonów jest też mało. No okej. Oj. No albo jak jest dużo. siedemnasty poziom ma. Dobra, stawiam najsilniejszą małpkę z ostatniego wi-, odcinka. Widzieliście, że to jest najsilniejsza małpka na świecie. Ale nie będę jej robił pod piątkę. Bo ona jest bardzo O P. Jak nie widzie-, widzieliście, jaka O P jest ta małpka, to proszę zobaczyć na poprzedni film, który był no niedawno, chyba trzy dni temu. Ostatni film to był. Dobra, trzeba umiejętności używać. Dobra, zbierz. siedemnasty. Y. Blo-, Blon Trojan może wpływać na blony B, B L B. No okej. Bio... Biohack trwa przez dziewięć... A co to jest biohack? O, koniec. Dobra, powiedz, polećmy trochę dalej. Bo chcę jeszcze popatrzeć na tego Benjamina. Biohack trwa przez dziewięć sekund, a objęte małpki przekuwają trzy dodatkowe warstwy. W sensie, że ten, pierwsza umiejętność. Jest, jest takie dziwne coś na tych balonach.
Nie no, fajny jest Benjamin. Ja z jedną farmą zdobyłem czterdzieści tysięcy i nekromantę i... No niby jest podwójna kasa, ale... No nie wiedziałem, że aż tyle. Dobra, nabicie na sopel na lodowej małpce. Się najbardziej O P co mogło być. Jeszcze wioskę trzeba podgórne podstawić. Alchemika. Żeby boostował lodową małpkę. Biohok trwa przez dziewięć. A, to już jest ta stara umiejętność. Dobra, jest dwudziesty poziom. Ale fajnie ten Benjamin wygląda na dwudziestym. Wyprowadzanie środków trwa dwadzieścia sekund, a gotówka za przekucie objętych blonów jest potrójna względem normy? A ja to co ja mam kaskę razy dwa to jest potrójnie, czyli teraz po pięć jest razy? Ty, to ciekawe akurat. Ale dużo zarabia. Dobra, y... nie wiem. dwadzieścia dziewięć. No. No nawet. Gdy jesteś zbyt wielki, by zawieść. Dobra, ale banku już nie potrzebuję, bo już sprawdziłem, jak to działa. No z bankiem to nie najlepiej. No, lodowa małpka już ma pięćdziesiąt sześć tysięcy. Jeszcze tu gdzieś moździerz pod środkowe gdzieś tutaj postawię. O, D D T. Ale szybko rozwalony. A Benjamin zbiera dużo pieniążków. Można umiejętności używać. Boosty. I zrobię Kondora. Znaczy Połkaja. Może nie na najwyższym poziomie, ale żeby trochę wzmacniał. Lodowa małpka dziewięćdziesiąt sześć tysięcy, no. Już ma więcej od Ninży. No, a tylko Ninja to w sumie czwarty tier. A nie piąty. Dobra, pyk. Połkaja zaraz zrobię. Benjamin, no coś tam generuje jeszcze. A nawet dużo, no. Powiedzmy, że w sto rund czterdzieści tysięcy Benjamin tylko wygenerował. To nawet y, dobry efekt. No tylko, że go cały czas ulepszałem, więc no.
Nie, to mu nic nie dało. Nie, mogę super małpkę, kurczę, postawić pod... Y, plazmowe wybuchy i robomał-, robomałpkę z plazmowymi wybuchami, która też bije bardzo dużo. Dobra, pyk, ulepszę tego. Połkaja. Jeszcze troszkę, osiem tysięcy. Nie, no ten Benjamin generuje kaskę, no. Myślałem, że będzie gorzej. Małpka czarodziej ma już pięćset tysięcy. Mm. Dobra, na razie nic nie zrobię. Zaraz setna runda, dobra, trzeba się przygotować. Mm. Ty właśnie, nic na setną nie mam. Ale jak... Powiem tak. Jak na samego Benjamina z jedną farmą, to dużo, za-, to dużo zarabia. Nie wypiszę, że czterdzieści pięć, ale no. Jeszcze dodał troszkę tej farmie. Przychód zwiększył. Dobra, dziewięćdziesiąta dziewiąta. I lodowa małpka sobie bardzo dobrze radzi. I setna. Let's go, setna runda. Która se... Dobrze radzą sobie małpki w sumie z setną. Mm, albo i nie. No ale dobrze sobie radzą. Dobra, jest setna. Dobra, ja wam dziękuję już za oglądanie. Przed, przetestowaliśmy sobie nowego bohatera Benjamina, który, o, życie też zwiększa. Na dwudziestym poziomie. I ten. I zrobiliśmy sobie kolejną mapę. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Cześć.